Zmieniałem tak skina. Zaczynamy, dobra. E, tak. Hiki. I jestem na... To nie jest takie fajne. O, pypy. O, kurde. Wcale nie nagrywałem. Jak to mnie te polecam, to oczywiście zamiast zostawić suba. To dzwonem. Ja teraz nagrywam. Polecam. To było otwarte. Sorry. O, o ja! O kurde, nie bij mnie. Kto mnie zabił? Ja boi się, bo...
Idź się tu, bo jest.
Kurde, mówię ci, mówię ci, że nagrywam.
No to.
Dobra, się sam wybrałem tego gównianego serwera. Dobra. Mega fajne. E, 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 e. No God. No ja się zaraz wnerwię. Lepiej skorpion. Dobra, ja nagrywam. To będzie, to będzie premiera. Czemu mnie wywaliła z gry?
Będę robił premierę. Najpierw muszę nagrać i później zaplanować, bo się nauczyłem. Żeby ten serwer polecam. O, mam osiem, dobra. To...